Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Moi drodzy, będę Wam opowiadał o skokach narciarskich. Bohaterem tego materiału będzie Piotr Żyła. Pamiętacie, niedawno, kilka tygodni temu Kamil Stoch zakomunikował nam, że to będzie jego last dance. Na szczęście Piotr Żyła ostatnio powiedział, że będzie z roku na rok kontynuował swoją karierę. Tak jak Stoch nie chciał być jak Kasai, niewykluczone, że Piotrek Żyła będzie nas cieszył na skoczniach zdecydowanie dłużej. Powiem Wam szczerze, że uradowałem się, byłem szczęśliwy, gdy Piotrka zobaczyłem szczęśliwego na zgrupowaniu, tak skaczącego do góry z miejsca. Widać, że ten skoczek, ten sportowiec ma niesamowity timing. Od razu przypomniał mi się ten czas, kiedy za czasów Hongachera Piotrek Żyła podobnie właśnie robił, skakał na sali i można było zobaczyć, jak wysoko skacze. Pamiętamy, Apoloniusz Steiner w studiu pokazywał redaktorowi Kurzajewskiemu, jak Piotrek Żyła skacze. Minęło już kilka lat od tego momentu, a Żyła, pomimo tego, że ma 38 lat, rocznik 8-7, on cały czas to ma. Jest radość. Najważniejsze, że ten skoczek ma siłę, motywację, radość, chęć, chce dalej skakać. Piotrek Żyła w wywiadzie mówi, że Maciej Maciusiak to jest jak Stefan Horngacher. Wspomina o tym, że za czasów Tomasza Thurnbichlera, moi drodzy, jakby Tomas chciał być takim kolegą, a Stefan potrafił krzyknąć i wszyscy skoczkowie do tego się stosowali, a Tomas za bardzo chciał być kolegą, no i to dobrze nie wpływało. Jednak mistrzowie, weterani muszą mieć takiego bata nad sobą i można powiedzieć, że Piotrek Żyła trenera Maćka Maciusiaka skomplementował, mówiąc, że właśnie polski trener jest podobny do Horngachera, a wiadomo, te 3 lata Stefana, kiedy rządził i prowadził polską reprezentację, to był złoty okres. Ja chciałbym, żebyśmy powrócili do tego czasu. Adam Małysz, który odwiedził na zgrupowaniu polskich skoczków i także jest na grupie WhatsAppowej, mówi, że jest bardzo dobra atmosfera, że takiej dawnej nie było, że skoczkowie odżyli, że czują się tak, jakby to były czasy Horngachera. Jest to pozytywne, ale mam nadzieję, że to się potwierdzi zimą na tych skoczniach. Maciej Maciusiak mówi o tym, że zrobimy wszystko, aby Kamila Stocha doprowadzić do medalu, aby znów był w takiej formie, w jakiej kiedyś nas cieszył na tych skoczniach. Ja marzę o tym, żeby Stoch kończył skakanie tak jak Małysz, Prevc. To byłoby coś pięknego, ale przede wszystkim jestem uradowany, że Piotrek Żyła będzie kontynuował tą karierę, no bo zasmuciło nas, że Stoch chce kończyć, a wiemy, że Żyła jest w podobnym wieku jak Kamil, ale wielokrotnie słyszeliśmy o tym, że Piotrek nie wykorzystuje w pełni swojego potencjału, więc także ta zeszła kontuzja jakby sprawiła, że Żyła nagle miał pewnego rodzaju taki, oczywiście w takim mniejszym czasie, no mógł zorientować się, jak to może wyglądać życie, gdy zakończy karierę. Dużo siedział w domu, wiadomo, rehabilitował się, leczył, tutaj Netflix przed telewizorem, piwko można było wypić i zdał sobie sprawę, że jednak to jeszcze nie czas, że on chce trenować, a skoro ma siłę, czerpie radość, no to mnie to cieszy, że będzie z roku na rok podejmował tak decyzję. Zobaczcie, Simon Ammann, choć już nie w wybornej formie, tak właśnie z roku na rok podejmuje taką decyzję, bo go skoki cieszą. Powiem wam szczerze, że ja chciałbym, żeby właśnie Piotrek Żyła do tej 40 skakał, żeby dociągnął do kolejnych mistrzostw. Także ważne jest to, aby utrzymywał wysoką formę, no bo wiadomo, że w dalszej perspektywie, jak Stoch zakończy karierę, no to chcemy, żeby tacy skoczkowie jak Habdas, Pilch, Juroszek, no żeby powoli tych naszych mistrzów zastępowali, żeby czuli oddech. Tak byłoby pięknie. Jestem ciekaw, co sądzicie o Piotrku i jego deklaracji, że dalej będzie skakał. Znaczy mnie to nie zdziwiło, że Żyła chce być jak Kasai i że z roku na rok będzie jakby kontynuował tą karierę, no bo już po mistrzostwach świata, na których Żyła wypadł tak sobie, nie dał rady obronić tytułu. Wtedy wspomniał, że chciałby na następnych mistrzostwach brać udział. To był pewnego rodzaju dla mnie taki komunikat i spokój. Super! Piotrek dociągnie do jeszcze kolejnych mistrzostw, czyli czeka nas 2 lata skakania Żyły. To mnie właśnie uradowało. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym wszystkim sądzicie. Moi drodzy, Adam Małysz trochę czuł się zniesmaczony zachowaniem Thomasa Thurnbichlera, który w pewien sposób takie szpileczki wbijał w Polski Związek Narciarski, także wobec Adama Małysza. Pamiętamy, jak właśnie austriacki trener mówił o tym, że się czuł samotny, że brakowało dyrektora sportowego. Adam Małysz na to odpowiedział, że zobaczymy, jak teraz Thomas będzie pracował w Niemczech, no bo w ostatnim czasie to jednak nasi zachodni sąsiedzi czerpią jakby z Polaków. Znaczy, gdy osiągamy sukces, pamiętamy, Horngacher, przejęli go, Dodo, Doleżal, znów wtedy go przejęli, on wrócił. Następnie teraz Thurnbichler, więc po prostu jak dany trener, szkoleniowiec w Polsce sprawdza się, osiąga sukcesy, no to Niemcy dawać go do nas, on da radę. I tak to właśnie wygląda, więc Małysz powiedział o tym, że w ostatnim czasie czerpaliśmy ze szkoły austriackiej, ale to jest taki czas, aby właśnie w tym naszym systemie była polska szkoła, tak jak Słoweńcy, Austriacy i także do tego jeszcze Norwedzy mają swój system, swoją szkołę. To najwyższy czas, żeby powstała Polska, żeby polski trener jakby ugruntował tą swoją pozycję na tym rynku. A tak jak wspomniałem, Żyła mówi o tym, że Maciej Maciuszek jest jak Horngacher. No nic dziwnego, współpracował z tym trenerem, więc pamiętamy, że wielokrotnie, gdy Żyła miał wrócić do formy, jak trafiał do trenera Macieja Maciusiaka, to odzyskiwał tą formę, więc liczę na to, że po prostu gdy sezon będzie się rozpoczynał w listopadzie, no to rozpoczniemy od wysokiego C. Już się nie mogę doczekać Grand Prix letniego. Pamiętajmy o tym, że ten Last Dance Kamila Stocha to będzie pewnego rodzaju, tak jak ostatnia trasa przykładowo Lady Pank na przykład, albo Beatlesów, albo no Pitbulla, czy Backstreet Boys. Znaczy chodzi mi o to po prostu, że gdy jakiś zespół taki znany koncertuje tyle lat i nagle ogłasza, że kończy karierę, ostatnia trasa, no to wiadomo, że te bilety są drogie u koników. Od razu trasa się wyprzedaje, bo wszyscy chcą jakby uczestniczyć w czymś wielkim, w tym momencie, być tą osobą, która powiedziała: byłem na ostatnich zawodach Kamila Stocha i tak domniemam, że pewnie te konkursy w Wiśle, w Zakopanem, zarówno w sezonie zimowym, jak i w czasie letnim Grand Prix, czy także te wszystkie konkursy w Niemczech, w Austrii, w Norwegii, będą na pewno wypełnione, jeżeli chodzi o polskich skoczków. Pewnie będzie taka mobilizacja wśród naszych rodaków, aby zobaczyć ten ostatni taniec Kamila Stocha. A jak tylko Kamil powróci do formy, to myślę, że możemy mieć mniej więcej coś w stylu jak Adam Małysz się żegnał. Wiadomo, pomimo tego, że nasi skoczkowie byli w gorszej formie, no to od dwudziestu kilku lat, gdzie się nie pojedzie, to zawsze na tych skoczniach zagranicznych są nasi rodacy z flagami, różnymi fanklubami i niesamowicie wspierają polskich skoczków. No ale jeśli Kamil powróci do formy, Piotr Żyła czy nawet Wolny, to tych fanów będzie więcej i tego życzę polskiej kadrze. Podsumowując, jestem uradowany, że Piotr Żyła dalej czuje radość, siłę, że będzie z roku na rok podejmował decyzję o kontynuacji swojej kariery, więc to nie jest last dance Żyły. Jestem ciekaw, co wy ogólnie o tym sądzicie. Napiszcie w komentarzach. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to będzie królował sport na najwyższym światowym poziomie, czyli będę wam opowiadał o polskiej reprezentacji. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Hej!